Szanowni Państwo, witam na stanowisku Works jedenaście na targach M S P O Kielce dwa tysiące dwadzieścia cztery. Firma Works jedenaście od prawie dwudziestu lat dostarcza bezpieczeństwo do państwa polskiego. Działamy w sektorze prywatnym. Chciałem zaprezentować, czym się zajmujemy bardziej szczegółowo.
System noktowizji połączony z fuzją e, umożliwiającą pracę termowizyjną, dodatkowo system rozszerzonej rzeczywistości dający możliwość obrazowania trzy D, typowy system do nawigacji, umożliwiający nawigatorom, J TAC-om i innym elementom pracującym na polu walki szybkość, precyzję plus możliwość wyświetlania w systemie atak na dowolnym urządzeniu, które posiada przy sobie operator żołnierz, lub na wyświetlaczu, który daje nam te same dane na noktowizorze. Nowość na rynku, długo wyszukiwany, myślę, że rozwiązanie na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Karabinki szturmowe budowane w oparciu o platformę A R piętnaście. Wykorzystałem do tego swoje doświadczenie nabyte w wojsku przez trzydzieści dwa lata, używając takiego sprzętu w jednostce wojskowej Grom. I po wyjściu do cywila postanowiłem, e, budować, e, ten model broni w Katowicach w firmie W jedenaście. Karabinek Carbine piętnaście by Hans z dziesięciocalową lufą, wyposażony w E O T E oraz powiększalnik oraz supresor.
Zajmujemy się projektowaniem, budową i wyposażaniem obiektów strzelnic otwartych, strzelnic krytych, jak również strzelnic kontenerowych. Posiadamy również własne laboratorium balistyczne. Oferujemy obecnie najbardziej zaawansowane technologicznie obiekty na świecie, można powiedzieć.
Chciałbym zaprezentować tutaj niektóre produkty, którym zajmujemy się dystrybucją, zarówno jak i szkoleniem z użycia tych produktów i materiałów. Tutaj chciałbym pokazać ładunki liniowe kumulacyjne z firmy Eksplozja. Ładunki używane są obecnie przez Wojsko Polskie, przez Policję i przez Straż, przez Straż Graniczną do, do wykonywania robót saperskich. Obok mamy tutaj poniżej ładunki kierunkowe, kulkowe firmy Forsit oraz system Sentry, system inteligentnego minowania terenu, polegający na tym, że po zaminowaniu terenu jesteśmy w stanie zdalnie panować nad, nad, nad polem minowym, przepuszczać swoich, niszczyć obcych, dezaktywować pole minowe, aktywować z powrotem. Do tego dochodzą jeszcze ładunki saperskie, ładunki tnące, z którymi można niszczyć przeszkody, obiekty, obiekty stalowe, jak i również materiały wybuchowe tej firmy, materiał wybuchowy Peno, materiał plastyczny oparty na pentrycie o dużej bardzo plasty-, plastyczności, który można używać do elaborowania wkładek kumulacyjnych, tudzież innych elementów służących do, do prac związanych z niszczeniem obiektów.
Środki przymusu bezpośredniego, pałki teleskopowe wraz z dodatkowym wyposażeniem, system zatrzymywania pojazdów, jeden rodzaj z możliwością wrzucania na drogę, model układany na drodze i przeciągany linką. Pojazd po przejechaniu przez barierę ma w oponach kolce, a właściwie zaostrzone rurki umożliwiające bardzo szybkie wypuszczenie powietrza z kół. Tak wyglądają kolce po wyrwaniu z uchwytu. W ofercie posiadamy także teczkę wytrzymującą dziewięć milimetrów para oraz stanowiącą ochronę przed nożem. W sytuacji zagrożenia otwieramy, zakładamy na siebie, ściągamy. Posiadamy tarczę balistyczną chroniącą nas zarówno przed nożem, jak i nabojami dziewięć para. W środku możemy mieć dodatkowe rzeczy typu apteczka, uzbrojenie, zapasowe magazynki.
Chciałbym tutaj zaprezentować y, dwa moździerze. Y, Jest to moździerz y, L R M, moździerz zmodernizowany kalibru sześćdziesiąt przecinek siedem milimetra, kalibru NATO, y, używany przez polskie siły zbrojne zarówno przez jednostki specjalne, jak i przez szóstą Brygadę Powietrzno-Desantową. Y, Tu jest wersja y, moździerza y, typu komando y, o bardzo lekkiej wadze, około pięć i trzy dziesiąte kilograma, z amunicją. Moździerz ma zasięg minimalny od osiemdziesięciu do maksymalnie tysiąc dwieście trzydzieści metrów do donośności. Może być obsługiwany przez jednego operatora. Ma możliwość strzelania tak zwanego na żądło, czyli nabój za nabojem, bądź na trigger, czyli na mechanizm spustowy.
Wkładamy nabój do przewodu lufy, łapiemy cel i mechanizmem spustowym odpalamy na odległość. Wyposażony jest w celownik cieczowy, który w czasie pochylania i obierania kątu strzału pokazuje nam dystans, na który strzelamy. Podstawowa amunicja używana w tym moździerzu jest to amunicja termobaryczna i amunicja odłamkowa oraz amunicja do strzelania maskującego, amunicja szkolna i amunicja treningowa. Drugi moździerz o większym zasięgu, czyli trzech tysięcy metrów, Antos L R. Amunicja w zasadzie jest tego samego rodzaju. To już jest moździerz obsługiwany przez dwie osoby, strzela się tylko na tak zwane żądło, czyli nabój za nabojem jest wystrzeliwany i tak jak mówię, zasięg do trzech tysięcy metrów, amunicja termobaryczna, odłamkowa, dymna, szkolna i treningowa.
Mamy do czynienia z sześciolufowym karabinem maszynowym opartym na systemie Gatlinga, który wykorzystuje bardzo dużą szybkostrzelność z jednoczesnym chłodzeniem poprzez obracanie się zespołu luf. Jest chłodzony powietrzem. Wykorzystuje kaliber siedem sześćdziesiąt dwa razy pięćdziesiąt jeden natowski. Jego szybkostrzelność to trzy tysiące strzałów na minutę, co, co za tym idzie pięćdziesiąt na sekundę. Ta broń używana jest głównie na platformach lotniczych, ale również na pojazdach, jak i również na łodziach. Polskie siły zbrojne posiadają ten, na wyposażeniu ten sprzęt, głównie wojska specjalne.
Karabiny Dillon Rifle Company, tutaj najpotężniejsza z nich T A C pięćset jeden, który wyrósł bezpośrednio z McMillan T A C pięćdziesiąt, który był rekordzistą w oddanym celnym strzale bojowym przez około dwadzieścia lat. Tutaj mamy troszkę mniejszą, lżejszą wersję w kalibrze, e, trzysta osiem lub siedem sześćdziesiąt dwa razy pięćdziesiąt jeden NATO. Oba te karabiny są, e, przystosowane pełnym oszynowaniem do założenia elektrooptyki i dostosowaniem ich bezpośrednio do strzelca. Mają również składaną kolbę, aby łatwiej umożliwić ich transport, były bardziej kompaktowe, gdy nie są używane do strzelania. Tutaj z kolei najnowsze dziecko, najmłodsze, Dillon Rifle Company. E, karabin, w którym możemy zmienić, e, kaliber używanej amunicji, nabój. E, i możemy to zrobić poprzez wymianę lufy oraz zamka. Elementy karabinu pozostają dla obu nabojów wspólne.
Tutaj mamy możliwość założenia lufy i zamka dla kalibrów trzysta osiem Winchester oraz sześć i pół Creedmoor, nieco nowocześniejszy, e, osiągający lepsze parametry balistyczne nabój.